Smaszcz u Wojewódzkiego, a Kurzajewski nie pozostaje dłużny. Jest mocna odpowiedź na jej wywiad. Wojna na słowa eskaluje. Po burzliwej wizycie Pauliny Smaszcz u Kuby Wojewódzkiego, w której nie szczędziła gorzkich słów pod adresem Macieja Kurzajewskiego. Dziennikarz nie pozostaje dłużny. Smaszcz na kanapie u Wojewódzkiego. Paulina Smaszcz, postać znana z otwartych i często wywołujących dyskusje wypowiedzi w mediach, ponownie znalazła się w ogniu rozmowy z Kubą Wojewódzkim. Ich spotkanie przebiegało w atmosferze pełnej dwuznaczności i prowokacyjnych pytań, typowej dla stylu gospodarza. Choć w trakcie dyskusji poruszono również poważniejsze tematy, konwersacja niejednokrotnie zbaczała w intymne rejony, a Smaszcz, bez cienia zażenowania, podjęła narzucony ton, ochoczo uczestnicząc w eksploracji sfery seksualności. W charakterystyczny dla siebie sposób, Wojewódzki nie pominął kwestii byłego małżonka swojej gościni, co natychmiast podgrzało atmosferę rozmowy. Wymiana zdań na temat męskości i dynamiki partnerskich relacji obfitowała w pikantne uwagi i dwuznaczne żarty, w których oboje z widoczną swobodą brali udział. Nawet tak zwyczajna czynność, jak nalewanie wody, stała się dla nich pretekstem do uszczypliwości i pełnych aluzji komentarzy, na które Smaszcz, znana z błyskotliwych ripost, natychmiast i z humorem reagowała. Poruszony został nawet temat byłego męża Smaszcz Macieja Kurzajewskiego. Dziękuję bardzo, powiedziała Paulina Smaszcz, kiedy Wojewódzki sięgnął po karafkę z wodą. Znaczy, ja nie wiem, co ty tam dosypujesz, zażartowała. Po mnie widać, że raczej kręci, odparł Kuba. A jak ja się rozkręcę? Kuba, rzuciła, już nie mogę się doczekać. Tomek, zadzwoń do gosposi, żeby pościel zmieniła. Dobra, nie będę sam dzisiaj wieczorem. Kocham cię, naprawdę, ten Maciej K. to jednak jest deb gwiazdka L. Słowo honoru, zażartował, po czym dodał, i tak naprawdę nie wiadomo, o kim mówiłem, bo mówiłem Maciej K.
Paulina Smaszcz była gościnią w najnowszym odcinku Kuba Wojewódzki Show, fotografia. TVN. Kontrowersyjne spotkanie w sieci wywołało burzę opinii. Rozmowa, prowadzona w atmosferze dwuznaczności, oscylowała wokół prowokacyjnych pytań i intymnych tematów, choć nie zabrakło prób poruszenia kwestii o większym znaczeniu. Paulina Smaszcz, gościni programu, wydawała się swobodnie poruszać w tej stylistyce, aktywnie uczestnicząc w eksploracji sfery seksualności, narzuconej przez prowadzącego. Mimo widocznego komfortu gościni w tak prowadzonej konwersacji, reakcje internautów były mieszane. Część widzów z niesmakiem komentowała kierunek rozmowy, uznając go za zbyt osobisty i nieprzystojny dla publicznego forum. Naprawdę? Ileż można to samo, dajcie już spokój, rozeszli się i tyle, po co to męczyć. Wojewódzki mógłby przestać dolewać oliwy do ognia, Smaszcz tylko na to czeka, ta Smaszcz naprawdę potrzebuje dotknąć trawy. Dajże spokój, babo, tylko się upodlają, ona i on. Zostawcie Cichopek i Kurzajewskiego w spokoju, niech sobie żyją. Kurzajewski reaguje na wywiad, po głośnym programie telewizyjnym, w którym padły budzące kontrowersje słowa, redakcja serwisu Pudelek postanowiła zasięgnąć opinii prawnej. Dziennikarze portalu skontaktowali się z Janem Borowcem, prawnikiem reprezentującym Macieja Kurzajewskiego, aby ustalić, czy istnieją podstawy do podjęcia kroków prawnych w tej sprawie. W odpowiedzi na zapytanie, mecenas Borowiec w rozmowie z Pudelkiem zaznaczył, że na obecnym etapie nie będzie komentował potencjalnych działań prawnych. Na obecnym etapie nie komentujemy jeszcze ewentualnych kroków prawnych, ale zapewniam, że każda wypowiedź godząca w dobra osobiste mojego klienta jest na bieżąco analizowana pod kątem prawnym, powiedział prawnik dziennikarza. Jednocześnie prawnik Macieja Kurzajewskiego zapewnił, że każda publiczna wypowiedź, która mogłaby naruszać dobra osobiste jego klienta, jest obecnie szczegółowo analizowana pod kątem prawnym.
Oznacza to, że zespół prawny dziennikarza uważnie przygląda się treściom, które pojawiły się w programie, aby ocenić, czy doszło do naruszenia prawa. W zależności od wyników tej analizy, w przyszłości mogą zostać podjęte odpowiednie kroki prawne w celu ochrony interesów Macieja Kurzajewskiego. Prawnik Macieja Kurzajewskiego zapewnia, że wszystkie wypowiedzi kierowane pod kątem jego klienta będą analizowane pod względem prawnym. FOT. TVP.